Dobrze, że się przebrałeś, bo bym cię nie poznała.
No. Nowy dzień, nowy ja. Newsy jakieś miałeś przygotować, miałeś na to dwie godziny.
No i ja przygotowałam, ale ci nie wysłałam, więc po prostu yy, jest jak jest.
To proszę bardzo, teraz znajdź jakiegoś trzeciego ty, sama. Zaciekaw mnie tym. Jestem znudzony. Nie wiem, ja wraz z widzami czekamy na to, żebyś zaciekawiła nas temat, żeby to się ciekawie oglądało.
Jak oni...
Proszę bardzo, proszę.
Czarnek, dopóki nie ma obowiązku szczepień przeciw Maurycemu, nie będzie w szkołach segregacji. Czyli będzie taki obowiązek i jeszcze w szkole dzieciom odwalą segregację. A co dziecko jest winne, że go rodzic nie pośle na zaantidotumowanie się? I będzie gorsze w tej szkole?
No.
Będzie jadło osobno?
Zaraz zobaczymy.
I love, I love, I love, I love, I love you like la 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 la.
Będą osobne wejścia. Jedno dla e, zaszczepionych i jedno dla nienormalnych.
Osobne klasy pewnie też, nie? Tak, żeby dziecko poczuło się wykluczone ze społeczności i mówiło: mamo, tato, zaantidotumujcie mnie.
Tak.
Bo ja chcę brać udział w zajęciach tanecznych i ja chcę chodzić na robotykę, ale przez to, że mnie nie zaantidotumowaliście, nie mogę. Na bank tak będzie.
No. Co za rodzice w ogóle?
O, Czarnek mówi, uwaga. Chciałbym, żeby jak najwięcej rodziców skorzystało z możliwości zaantidotumowania swoich dzieci przeciw Maurycemu, dlatego też rozpoczynamy akcję informacyjną w przyszłym tygodniu we wszystkich szkołach na temat tego, co dają antidotumy. Poczucie bezpieczeństwa, ale też szansę na to, że od przyszłego roku szkolnego będziemy cały czas w trybie stacjonarnym, bez konieczności odchodzenia na tryb hybrydowy czy zdalny. Mówił w porannej rozmowie w R M F F M minister edukacji i nauki Przemysław Czarnek.
Okej. Czyli on tutaj póki co nie zasugerował, że będzie segregacja.
I to pewnie będzie na samym dole.
Powiedział, że po prostu jak się ludzie będą antidotumować, dzieciaki, no to wtedy nie wrócimy do nauki zdalnej i wszystko będzie normalnie.
Pan Mazurek pyta, dobrze, obawy znamy, czy pan może nam powiedzieć, że nie ma takiego pomysłu i nie będzie takiego pomysłu, żeby antidotumy przeciwko Maurycemu były w Polsce obowiązkowe? I pan y, Czarnek odpowiada. Nie ja o tym decyduję, panie redaktorze, nie decyduje o tym Ministerstwo Edukacji i Nauki, ale dopóki tak nie jest, to na pewno nie będziemy żadnej segregacji w szkołach prowadzić. Nie ma żadnych pomysłów, żeby wpuszczać osoby zaantidotumowane, a nie wpuszczać nie, niezaantidotumowane, albo nie wiem, pozwalać chodzić do biblioteki zaantidotumowanym, a nie zaantidotumowanym nie pozwalać. To są rzeczy, których na pewno nie będzie, ale ja nie decyduję o tym, czy antidotumy są obowiązkowe, czy nie.
Czyli tu już wyraźnie mówi o tym, że nie wyklucza czegoś takiego. I oczywiście Ministerstwo Edukacji Narodowej
Takie masło maślane za, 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 zarzucił.
nie zajmuje się tym akurat jego ministerstwo. Czemu mnie bijesz?
Skubiesz, a później do mnie przyszyj. Wiesz, że ja nie lubię szyć.
Widzieliście to, nie? Dzwońcie na policję.
Wiesz, bo zadzwonię.
Przemoc ma płeć.
Ma.
Kobiety.
Przemoc ma płeć.
Mhm.
Przemoc nie ma płci, się mówi, żebyś ty mógł się wybronić teraz z tego.
Ma. Tylko kobiety są przemocą. Nie, przemoc to jest forma męska.
Przemoc?
Ten, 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 prze, nie, to prze...
Ona. Ona przemoc. Ta przemoc.
Ta przemoc, no.
Ty, męski.
No to wypaliłem. Czyli kobieta.
I tego nie wytnę. <laughs>
Ewidentnie kobieta, no sama widzisz.
Tak, yy, zawsze jest wina kobiety. Wina kobiety jest, jak ona dostanie w ryja, bo go prowokowała i wtedy, kiedy mu odda, bo go uderzyła.
Tego też nie wycinaj. W ogóle wrzuć taki osobny film, short taki, z teorią.
No tak, a później mnie zabiją tu w tych internetach. Zjedzą mnie żywcem za takie gadanie, więc...
No.
Ale, ale nie, a nie jest taka prawda, że to takie, takie tłumaczenia yy, często się słyszy, nie? Że...
Nie wiem, gdzie się słyszy.
No tak jak, jak się, jak się czyta, no ci co nie czytają, to nie wiedzą, jak się czyta takie yy, artykuły lub wypowia- wypowiadają się osoby, które, które przeżyły tą przemoc domową, no to z reguły tak jest, że takie tłumaczenia były właśnie, bo, bo ktoś kogoś sprowokował.
Nie, mi się to tylko kojarzy z takich fi- filmów z wczesnych lat dwudziestego wieku albo jeszcze z dziewiętnastego wieku, że tak było, ale obecnie nie kojarzę w ogóle takich tekstów, żeby ktokolwiek coś takiego mówił na poważnie. Chyba że robimy sobie jaja, tak jak my teraz.
No bo nie czytasz, ale czy, czy jesteś na, jesteś na, na takich stronach, no, postów ludzi, którzy są dotknięty, dotknięci przemocą domową i tak dalej, no.
Co już, komentarze w sieci czy czego nie czytam. Wiem tylko, że księża lubią mówić o tym, że e, kobiety prowokują do gwałtu. To, to wiem, ale tego nie mówią, ale tego nie mówią normalni ludzie, tylko...
I twój kolega również. Tak? I mówiłam, że twój kolega nie do końca ma te klepki posklejane?
Który kolega?
Jakimi?
No takimi, żeby to była wina kobiety, że dochodzi do przemocy. A tylko jeżeli już chodzi o gwałt, że e, tak się ubrała i ten, co mówią zazwyczaj społeczeństwa radykalne katolicko.
Znaczy... Tak, i często tak mówią w ogóle kobiety w wieku średnim.
No starsze, które zostały wychowane właśnie tak, że kobieta powinna być cała zakryta, sprzątać, gotować i tak dalej.
Tak, w pewnym wieku to się tak nie wypada ubierać.
Ale gen...
Kuźwa, co to znaczy ten pewny wiek? Ja będę zawsze się ubierać. Tak, będę chodzić. Tak, a jak będę starsza, to ty będziesz mi tu z tyłu trzymał cycki? Żeby nie wisia...
Tu.
Albo tu? Nie, kiedyś mi powiedziałeś, że mi nie będą wisieć, mam za małe, przypomniałeś mi teraz. Pamiętasz?
Tak.
Myślę, że już dałeś, że nie pamiętasz. No, i, i teksty typu, że w pewnym wieku y, czegoś nie wypada robić. To jest, to jest głupie. To jest w ogóle dla mnie szok. Dlaczego nie wypada tego robić? Bo co? Bo jest się starym?
Czy wypadałoby, żebyśmy poszli teraz na plac zabaw i bawili się w piasku?
A co, nie byliśmy na placu zabawy? Nie bawiliśmy się?
Z dziećmi, ale sami jakbyśmy...
A pamiętasz, jak byliśmy na tej zjeżdżalni w Parku Słowiańskim w Głogowie koło McDonalda? Ale, ale, nie, dla, ale nie, nie, nie robimy tego dlatego, że nam wstyd.
Normalni dorośli ludzie.
Tylko dlatego, że nas to...
Nie wypada.
Nie, nie, dlatego, że nas to nie interesuje.
Mhm.
Co, poszedłbyś robi... Bawiłoby cię robienie babek z piasku na dzień dzisiejszy?
A jeśli bym tam poszedł dlatego, że mnie to bawi, to mi wypada, czy nie?
No tak, no czemu nie?
Tak?
No dla mnie luz.
Okej, no. Znaczy nie, no takie teksty są raczej do tego, że nie wypada według przyjętych norm, jakie mamy, nie? Że, że ktoś tak może robić, może tak robić, tylko ktoś może też powiedzieć, że nie wypada.
No ale, no dobra, no ale... No ale, no ja nie mówię, że ma nie mówić.
Nie wypada przyjść...
Znaczy może, ja nie, ja uważam, że jeśli ktoś kogoś krytykuje, bo się dziwnie ubrał, no to dla mnie on jest głupi.
Yy,
Znaczy, nie powinno się krytykować osób jak...
nie, nie wypada przy, przyjść na pogrzeb w, róż, w różowej koszulce. Nie wypada, nie? Ale mogę przyjść. Ale nie wypada. I jak ci powiem, że nie wypada, no to chyba normalne, że ci powiedziałem, że nie wypada.
Ale mi chodzi, ale mi chodzi o, o to, że określają pewien wiek pewnym wiekiem. Że od tego wieku to już człowiek powinien się położyć do trumny i czekać na śmierć, bo już kurwa nic nie wypada. Osiemdziesięcioletnia babcia idąca w góry. Wow, to jest szok. To nie jest, że baba od pięćdziesięciu lat łazi w tę górę i dla niej to jest nic wielkiego, a ja bym weszła, to bym mi duszę na ramieniu zostawiła. <clears throat> Albo y, kobieta lat osiemdziesiąt ubierze y, sukienkę z dekoltem, albo przed kolano. Ja nie mówię o jakichś takich, wiesz, na golasa biegających, tylko o takich ubranych, yy, no, sukienka przed kolano dla niektórych w pewnym wieku to już nie wypada. A wiedz, że ja będę nosić sukienki przed kolano, mam krótkie nogi do końca życia.
No aż tak, no znaczy troszkę poszliśmy w kierunku takim, że już więcej wypada, bo więcej rzeczy jest takich normatywnych, żebym tak to określił.
Tak jest.
Ale jeżeli ona by wyszła, nie wiem, w czym może wyjść? W jakiś sposób może nawet ty być sprowokowana do tego, że nie wypada tak robić.
No, ja uważam, to jest karalne, <laughs> że nie wypada.
Nie wiem, ktoś zdzieli dziecko po ryju. No nie wypada. <laughs> Ale wypada, nie wypada.
Nie wiem, uważam, że nie wypada ro- dziubać w nosie i robić kulek w miejscu publicznym, ale to dlatego, że e, mi się po prostu niedobrze robi, nie?
<laughs> O, na przykład. O.
I ja jestem właśnie taka trochę mę- męcenowata, że takie y, to, co w moim otoczeniu mi przeszkadza, to ja bym to wyeliminowała.
Mhm.
Ja wiem. I dlatego staram się myśleć tak, żeby, żeby nie myśleć tylko swoimi kategoriami, tylko gdzieś tam dookoła wszystkich innych. No bo nie wiem, czy dobrze by mi się patrzyło na e, kobietę lat sto, która jest bez stanika, ale z drugiej strony co mnie to obchodzi i nie powinnam się na nią patrzeć, jeśli mi to przeszkadza. I takie chodziło mi o to męcenowacie, no, męcenowacenie z tego względu, że no y, homoseksualistów możemy obrażać, ale religii już nie, dlatego że on w to wierzy, a w to nie. No.
Yy, znaczy ja wychodzę z założenia, ja, ja w ogóle się nie czepiam za bardzo ludzi, nie? Niech sobie robią co chcą, ale no mówię, mów, mów, mówię tylko, że rozumiem tych, którzy mówią, że czegoś nie wypada robić.
Chyba że nasz sąsiad szeryf, nie lubię cię.
No mówią to dlatego, że według ich przyjętego światopoglądu jest ten.
No tak, tak, ja rozumiem.
I o ile się nie czepia i nie drze się na ulicy, o, Pani to już nie wypada, tylko sobie tam komuś powie prywatnie.
Tylko wiesz, my to darcie z ulicy, z ulicy <clears throat> przenieśli, przenieśliśmy do internetu i moim zdaniem taki komentarz pod zdjęciem czyimś to jest takie darcie się na ulicy.
Tak, no.
Bo jeśli ja na przykład w domowym zaciszu powiem, kurde, chyba nie wypada, żeby ta babka tak wyglądała. Trochę, trochę się za skąpo ubrała, ale to jest między nami, nigdzie to nie wychodzi, no i mamy prawo sobie w domu rozmawiać, debatować, no jak ludzie, nie? Ale już pisząc publiczny komentarz, to jest darcie się na ulicy.
Dokładnie. Ale tylko tak pragnę przypomnieć, że wyszliśmy od obowiązkowych szczepień i segregacji uczniów. E, Jak to się stało, <laughs> że znowu mówimy?
Bo zdjęłam okulary i nic nie widzę.
Czy wypada segregować uczniów w takim razie? Może, <laughs> może tak przejdźmy.
E, w takim, ja, ja uważam, że... Krzywe te okulary.
No.
Ja, ja uważam... Ktoś ma krzywą głowę.
Nie, jak Marian w tym chodzi.
Że...
Że wypada, czy nie wypada segregować? Bo jeszcze rasowo wiadomo. Okej, powinno się. <laughs>
Ja będę musiała zrobić cięcie przez siebie. Nie, no nie, nie, nie powinno się segregować, ale nie dlatego, że nie wypada albo nie wypada.
No ja nie wiem, no właśnie pytam, jak my przeszliśmy do tego, co wypada, nie wypada od segregacji uczniów. Ale nie, czy powinno się segregować? O, może tak.
Czy zaantidotumowani od antidotumowanych powinni być rozdzieleni? A może w ogóle szkoły za, dla zaantidotumowanych i szkoły dla niezaantidotumowanych i wtedy nie byłoby takiej widocznej segregacji, nie? Że o, Karolek, Karolek, nie wchodź do biblioteki, bo ciebie mamusia nie zaantidotumowała, ani tatuś, bo to z reguły zawsze mamusia, nie tatuś wiecznie kurwa całe życie niewinny za nic nie odpowiada.
Bo ci by tylko widzieli to, a ci tylko to. To tu się nie wypada.
No i tego. Bo teraz Marianek wchodzi, a Marianek przyjął antidotum i on będzie pierwszy. Jak cię mamusia zaantidotumuje, czy tatuś, to też będziesz mógł tam wejść. Zobacz, Marianek je loda, a ty nie możesz. Tak będzie.
No. Wypada? No generalnie problem jest w tym taki, że... Mm,
Myślę, że nie powinno się karać dzieci za decyzje dorosłych. W żaden sposób, nie? E, bo dziecko, które jest niepełnoletnie, nie może podjąć decyzji samo za siebie. Więc to nie jest jego wina, że nie zostanie czy zostanie zaantidotumowany i nigdy to dziecko nie powinno ponosić żadnej jakiejkolwiek odpowiedzialności za czyny dorosłych. Nie?
a czy wypada segregować w takim, w takim razie? Bo tam y, chodzi o...
Śmieci? Nie.
Chodzi o tych... Y, jest już segregacja w, na uczelni jakiejś. I pewnie do tego nawiązywał Mazurek w rozmowie z Czarnkiem, że na jakiejś tam uczelni już zrobiono segregację, że jakichś tam terenowych zajęć nie będą mieli ci, którzy są niezaantidotumowani. To już są osoby dorosłe.
No tak, no to już są osoby dorosłe, <clears throat> tak. Tylko że tutaj jest łamane chyba prawo człowieka, nie?
Czemu?
No bo zmusza się człowieka do czegoś, co nie jest obowiązkowe w naszym kraju. Więc...
No ale żeby było, nie? Że chcą to jakoś tam zobowiązać, nie wiem.
Mhm. Zobowiązać.
Nie wiem, no jak dla mnie to jest tak, jest problem z tym, że to jest coś zupełnie nowego. M R N A nie było do tej pory w ogóle na świecie stosowane, a już na pewno nie na tak szeroką skalę. Były jakieś tam testy od dziesięciu lat niby, ale nie było nigdy na tak szeroką skalę i to są pierwsze testy tego typu, więc ciężko stwierdzić, czy nie będzie jakichś skutków długofalowych. Tak samo jak kiedyś ocieplano domy azbestem, jedzono czekoladę z radem, czy <laughs> bardzo pyszna, nie?
Mm.
Wodę z radem, bo twierdzono, że ma właściwości odmładzające.
No widzisz co?
Prezerwatywy z, z radem były i tak dalej. Dzieciom wmawiano, że wolno pić, że trzeba pić hektolitry mleka. Później się okazało, że ma chyba za dużo białka czy czegoś tam, że
Nie, nie białka, już się na temat mleka nie wypowiadaj, bo widzę, że nie ogarniesz.
czytałem o tym wczoraj, że w nadmiernych ilościach dla dzieci może być szkodliwe, bo ma za dużo białka, z tego co pamiętam.
Czy wiesz, no... Y... Zawsze, jak coś idzie do góry, to później są kampanie, że to jest niezdrowe. Pamiętacie, jak zamykali... E... Gdzie się produkuje cukier? Nie w cukierniach. <laughs> W cukrowniach.
Cukrownia.
Jak zamykali w Polsce cukrownię na potęgę i jak cukier poszedł do góry i się okazało, że jest to biała śmierć. Wszyscy się bali słodzić. Do tej pory, jak mam do wyboru w tym, w restauracji, czy tutaj w biurze, jak robię kawę, cukier trzcinowy czy biały, to sobie myślę, nie, wezmę trzcinowy.
A pół...
I zostaje.
Bo to brązowa śmierć.
No, ale, ale zostało. No i wszystkie te pomidory chyba też kiedyś szkodziły. Susza była w lasach, no to od jagód na przykład bąblowicy można było dostać swojego czasu, bo lisy sikały na jagody, a ludzie, pewnie ci, którzy chodzili po lesie, zrywali prosto do dzioba. Takie osikane jagody mogli zjeść i nabawić się bąblowicy. Ja nie mówię, że to jest nieprawda, ale no nagle zaczyna się nagłaśniać takie sprawy, o których się normalnie nie mówi, jak jest jakiś problem.
Zazwyczaj jak lobby chcą, żeby to nagłaśniać. Jeśli ktoś chce na tym zarobić. No i tak właśnie polskie cukrownie żeśmy zlikwidowali, a cukier dalej mamy, tylko że droższy i sprowadzany.
Ale już no cena cukru kiedyś była wysoka, coś mówiło gość, gość w dom, cukier w szafę, nie?
Wtedy właśnie. No.
No ale teraz ta cena cukru...
Nie, bo my jesteśmy bogaci.
Nie no, kiedyś kosztowało to cztery złote, pięć złotych, a teraz kosztuje...
pięć złotych. Czy, czy pięćdziesiąt?
Nie, za dwa złote już kupisz w Biedrze.
Ale to jakaś wybitna promocja była.
No tak, no.
Patrz, trzy siedemdziesiąt dziewięć, no.
Ale jaki cukier? Cukier z dostawą do domu trzy siedemdziesiąt dziewięć.
O, dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. No trzy, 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 cztery złote się płaci za cukier, no.
Ale to online, nie? Ale to patrz, ile w Biedronce kosztuje. Zakupy się w Biedronce robię, nie?
Albo w Auchanie, a nie w jakichś marketach Frisco. We Frisco zawsze jest drogo, bo pobierają właśnie tą opłatę, nie?
No na pewno da radę taniej znaleźć, no ale taki bez promocji to trzy złote, nie?
No ja mówię, ja mówię o, nie, ja mówię o cenach biedronkowych. W Biedronce chyba dwa czterdzieści dziewięć normalnie kosztuje cukier.
No a w Carrefourze trzy siedemdziesiąt dziewięć, no masz tutaj, no. Różne ceny są.
No bo nie chodzi się do Carrefoura.
No, ale no generalnie jako Polacy jesteśmy bogatsi, Niemcy nam zazdroszczą.
W Carrefourze tym ekspres jest drogo.
Wracając do tego M R N A, no to były takie sytuacje niejednokrotnie, jak chociażby to, że palenie też było bardzo promowane, nawet są takie obrazki z tego, że dziecko, dzieci, papierosy, reklama. Że dziecko, jeszcze tam takie stare jakieś reklamy, o. E,
Będę musiała szukać, bo nie nagrywasz ekranu, nie?
Pamię- no, dzieci, papierosy, reklama, wpisałem. Mhm. <laughs> Pierwszy ten. E, pamiętam mamę i tatę. Mamy dzień, dzień ma- na dzień matki, na dzień ojca, na każdy dzień i Chesterfieldy. Świetna reklama. Dziecko kupuje sobie papierosy dla swoich starych i chce, żeby tak samo był e, tak, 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 takim samym palaczem. Dopiero później się okazało, jakie to jest szkodliwe i wszystkie te kampanie zaczęły wchodzić i tak dalej. No i co? No i tak samo może być w tym przypadku. Nie mówię, że to jest jakaś tam zaplanowane ludobójstwo czy coś, ale mogą być później jakieś skutki tego. Ludzie mogą tak myśleć, bo nie zawsze to, co deklarują naukowcy w telewizji, później okazuje się prawdą. Tym bardziej, że teraz nagle mamy testy tego na setkach milionów, a docelowo na miliardach ludzi, no to no mogą być tego jakieś tam skutki i kiepsko wymagać od ludzi tego, żeby... Znaczy ciężko jest zmuszać ludzi do tego, żeby przyjmowali to antidotum. Jeśli już, no to edukacją, a nie...
No, edukacją, bo jak im bardziej będą e, nakazywać, tym bardziej ludzie będą się buntować.
No. Więc taka segregacja, jak dla mnie, nie ma sensu. I tak jest część osób, które dają się przekonać przekazowi medialnemu, że to jest bezpieczne. Jest część osób, która nie daje się temu przekonać, ale im bardziej zmuszamy, tym bardziej się już dokonuje taka samoistna segregacja. Taka, że ci nienawidzą tamtych. Ten nie wejdzie, kuźwa, do windy, bo ten nie ma maseczki.
No, nasz sąsiad.
Tak.
Nasz sąsiad jest taki.
Mhm.
Taki czepialski szeryf całego podwórka. Do windy nie wejdzie, jak ktoś stoi w windzie bez maseczki?
Przepraszam, czy państwa dziecko może założyć maseczkę?
Nie. U mnie to byłaby krótka piłka.
Kurwa.
Złym. Uważam, że złym. Uważam, że nie powinno się segregować ludzi i, i, i tyle. Znaczy, chyba że mówimy o segregacji takiej na ludzi bezpiecznych i niebezpiecznych, nie?
To, to jest właśnie taka segregacja. Bo jeden może ci nakaszleć i zarazić, a drugi ma mniejsze prawdopodobieństwo, że ci nakaszle i zatruje.
No to teraz nie wiem.
To powinien być jakiś...
Bo jak ktoś jest zaraźliwie chory i jest niebezpieczny, no to wtedy się go izoluje.
No właśnie! O, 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 Jeśli ktoś jest chory, a jeśli ktoś jest zdrowy, to dlaczego ma być odizolowany?
No.
Tylko dlatego, że może być kiedyś w przyszłości chory?
No.
No to to już nie powinno być takiej segregacji. Bo jeśli ktoś jest odizolowany, bo jest niebezpieczny, to też najpierw jest sąd, jest wyrok i dopiero takiego delikwenta się segreguje i odizolowuje. Proszę przestać pisać na te telefony. I odizolowuje się, w, żeby no nikomu nie zrobił krzywdy, tak? A nie można zdrowego człowieka, bo, mo, no, bo możliwe, że kiedyś będzie chory.
A tu izolujemy ludzi, bo, bo może zabić.
No i a możliwe, że też będę miała jakąś anginę kiedyś. To znaczy, że mam nie wychodzić do ludzi, bo będę miała jakąś anginę? Znaczy już raz w życiu miałam anginę i już więcej podejrzewam, że mieć nie będę.
Tak? Już jesteś odporny.
Czuję się zajebiście odporna.
No.
To była straszna angina i...
To prawda. Dobre porównanie. Myślę, że to będzie idealny moment na zakończenie odcinka, póki jeszcze nie wyszło wystarczająco żenująco i nieśmiesznie. Póki jeszcze nie jest za długi, jak ten czterdziestoczterominutowy z, Kor- z Korwinem, który obejrzało tylko osiem tysięcy ludzi. A gadaliśmy tyle czasu, że jestem zniesmaczony takimi wynikami. Proszę oglądać częściej. Proszę klikać te filmy, jak się wam wyświetlają. Bo, bo będziecie nam płacić opłatę reprograficzną, <laughs> jak nie będzie wyświetleń.
No bo to jest tak, włącza się powiadomienie. Włącza się powiadomienie, a to, a dobra, to później obejrzę. Później się zapomina, włącza się rano, rano się nie ma czasu, się włącza i tak.
No. Od razu się włączanie. Jak szef wam mówi, że macie wrócić do roboty, no to pokażcie mu, co robicie. Musicie obejrzeć film, żeby nie płacić opłaty reprograficznej.
Tak. Ja myślę, że to będzie idealne, idealne te wytłumaczenie. Tym bardziej, że tak.
Myślę, że każdy zrozumie. Obejrzyjcie z szefem. Może dziecko głodne? Obejrzyjcie z dzieckiem.
Od razu mu się jeść odechce, jak zobaczysz, co się w kraju dzieje.
No, piszcie, co wy sądzicie o segregacji ludzi. Czy to jest dobre, czy nie. Czy taki fajny powrót do historii, czy może nie za bardzo. Czekam na wasze opinie. Tymczasem żegnamy się.
Co ty znowu z tą opłatą reprograficzną?
No bo jak przestaną nas oglądać, to nie będziemy mieli wyświetleń, nie będziemy zarabiać, nie będziemy mieli na ZUS, więc będą musieli nam płacić opłatę reprograficzną, bo jesteśmy artystami.
A.
A, myśl, jak wyciągnąć jak najwięcej z tego.
No ale w poprzednim odcinku... <laughs> W poprzednim odcinku doszliśmy do wniosku, że wszyscy jesteśmy artystami i zakładamy kółko artystyczne.
Tak.
Na Twitterze możemy sobie założyć takie koło wsparcia. Będziemy sobie wszyscy razem posty podbijać, nie? Będziesz miał więcej niż dwa lajki.
No.
O!
Właśnie jak mam za dużo, no to już nie jestem artystą tym roszczeniowym, nie?
A no tak. Bo wszyscy...
Ja powinienem mieć trzy, trzy lajki max. Nie więcej. Bo wtedy już przestajesz być artystą potrzebującym.
I wtedy jesteś takim mainstreamowym.
Tak, wtedy już jesteś za, za bogaty i powinnaś oddawać.
To już, to już za bog... Odda.
Mhm.
Dlatego jak, jak, jak ktoś ma za dużo, to może mi oddać. Nie? Link do zrzutki w opisie.
Ja nie mam.
<laughs>
No, trzymajcie się, bo znowu przeciągamy.
Nie masz? Sprawdzę. No.
Znowu nie będą oglądać.
Mhm. Ty patrz, a jak ostatnio powiedzieli, że przeciągamy, jak twoja mama nawet nie zadzwoniła powiedzieć, że o niej mówiliśmy, więc albo nie oglądała.
Nie widziałaś tego?
Nie.
Kurwa, może dlatego nie zadzwoniła.
<laughs> Bo teraz mi się przypomniało, że może faktycznie się już obraziła i nie zadzwoni, żeby się tak długo nie żegnać.
<laughs> Już nie zadzwoni. No.
Weź zadzwoń. A to ty powiedziałeś, że o, jak moja mama. I ja dostałam życzenia na Dzień Dziecka.
A ja nie.
<laughs>
Dobra, na razie. Strzała.
La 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 la. I love you like la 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 la.